Dobry, long time no see. Emocje po audio show już opadły, a sprzęt został. Mam jeszcze przez jakiś czas sprzęt od firmy matway-electronics, który towarzyszył nam przez całą wystawę. BG1, który grał wiele godzin z maluchami, plus reszta produktów, można by rzec premierowo. Oczywiście nie mógłbym ich odesłać tak po prostu, tak więc trochę sobie pogadamy i pomarudzimy. Co my tu mamy, jak to wygląda. Co nieco o tym sprzęcie, każdym sprzęcie za chwilę. Okej. Pierwsze, co bym chciał pomacać, to jest interfejs audio konwerter, zwał jak zwał, UAC-EVO I. Jest to ciekawe urządzenie. W zasadzie jakie może być jego zastosowanie? No tak, my na przykład na Audio Show mieliśmy kolumny aktywne na panelach Hypex, do których musieliście doprowadzić sygnał SPDIF koaksjalnie. To właśnie, żeby to zrobić, trzeba było mieć takiego rodzaju interfejs. My akurat korzystaliśmy z tego wbudowanego w moim DAC-u, który de facto jest tym samym co tutaj. Ale nie mając takiego DAC-a, możecie sobie zakupić takie urządzenie, które zrobi tą robotę. Chodzi głównie o to, że jeśli puszczacie sobie muzykę z komputera, podłączacie tutaj się po USB, to nie wymaga żadnych sterowników. I następnie dźwięk w formie cyfrowej wychodzi Wam na złączu koaksjalnym SPDIF. W tym dodatkowo urządzeniu możecie sobie w tej wersji sparować telefon poprzez Bluetooth i to samo uruchamiacie dźwięk z telefonu, tudzież z telewizora, z czegośkolwiek, co potrafi przesłać audio przez Bluetooth. Następnie wychodzi Wam to koaksjalem. Tym koaksjalem podłączacie się do panelu aktywnego, na przykład w waszych kolumnach aktywnych, i muzyka gro. Jeśli chodzi o wykonanie tego urządzenia, no to dla mnie jest wykonane dość schludnie. Bardzo mi się podobają drewniane boczki. Dodają takiego, wiecie, smaczku obudowie. Z tyłu etykiety dość czytelne. Wszystko, co potrzeba, jest w zasadzie zainstalowane. Front dość skromny. Diody informujące o tym, skąd czerpiemy źródło sygnału. Z USB tudzież z Bluetootha. Front jest aluminiowy, bardzo ładnie wykonany. Obudowa jest dość schludna, tak jak wcześniej powiedziałem. Gumowe nóżki, urządzenie się nie przesunie. Jest dość ciężkie i sprawia wrażenie bardzo solidnie wykonanego urządzenia. Myślę, że jest to jeden z ładniejszych interfejsów USB audio, jaki obecnie możemy na rynku dostać. No i przede wszystkim jest to polska myśl techniczna. Nie jest to żaden chiński rebrand, tak więc Nic chyba tylko kupować. Dobra, bierzemy się za śrubokręt i pogrzebiemy trochę w środku. Dobrze, <clears throat> dobrałem się do tego. Jeśli lubicie takie elektroniczne smaczki, no to jest ich tu, pomimo że to jest dość małe urządzenie, dość dużo, bo układ posiada liniowy porządny zasilacz, łącznie 3 stopnie regulacji zasilania, ma zabezpieczenie prądowe, napięciowe, termiczne oraz soft start linii zasilającej modułu USB. Ma możliwość sterowania triggerem. Akurat w moim egzemplarzu tego nie ma, ale jest taka możliwość. Tak więc, no jeśli lubicie smaczki audio na granicy voodoo, to wszystkie one tutaj są. Sprzęt jest naprawdę porządnie wykonany, z dobrym zasilaniem, a tak wiemy, że kolejne stopnie regulacji napięcia tylko i wyłącznie polepszają jakość, w cudzysłowie, tego napięcia, o ile są oczywiście poprawnie zaprojektowane. Układ posiada generatory ultra low noise firmy MDK. Potrafi łączyć się w sposób multipoint, czyli można sobie sparować bodajże dwa urządzenia naraz do tego Bluetootha i tylko przełączać. No, ciężko o coś lepszego i wyprodukowanego w Polsce, jeśli mówimy o interfejsie USB audio. Tu macie komplet z filtracją, z porządnie zaprojektowanymi układami. Nic, tylko można polecać. Ceny i aktualne parametry oraz dalsze informacje musicie sobie sprawdzić na stronie. Dużo by tu mówić, wszystko jest zawarte na stronie producenta i tam znajdziecie wszelkie informacje. Drugą zabaweczką, którą mamy, jest przedwzmacniacz VCS. Obudowa w podobnym stylu, wykonana z aluminium, góra z blachy, solidny, gruby front. Styl minimalistyczny akurat trafia w me gusta, ja takie lubię. Z tyłu zestaw portów, przy czym dodam, że to jest przedwzmacniacz, nie selektor, tak więc możecie sobie sterować na przykład końcówkami mocy z tego urządzenia. Mamy wejście RCA bądź XLR, dwa wyjścia XLR, czyli zbalansowane, jedno ze wzmocnieniem razy 1, drugie ze wzmocnieniem wybranym przez klienta. Możliwość dogadania się z producentem, na przykład jakbyście chcieli mieć wzmocnienie napięciowe, strzelam razy 2 na XLR, że to będzie możliwe to do wykonania. Oczywiście układ posiada trigger, czyli ma możliwość sterowania resztą, zasilaniem reszty układów w waszym torze audio. O tym powiem trochę więcej przy układzie trigger. Obudowa solidna sprawia wrażenie dość ciężkiej, solidnej. Podłączyłem mu napięcie.
No, oko diabła się zapaliło, możemy sobie włączyć. Sterowanie odbywa się za pomocą enkodera, który dość przyjemnie działa, albo za pomocą pilota. Pilot nam znany od Apple'a. Urządzenie ma ogólnie, pomimo że się wydaje, że jest proste, to wyświetlacz, w zasadzie wyświetlacz, sterownik kryje ukryte menu, w którym możecie ustawić wiele opcji, na przykład automatyczne dostosowanie jasności wyświetlacza, automatyczne gaśnięcie, volume startowy. Wszystko to znajdziecie w instrukcji, nie jestem w stanie z głowy tego wymienić. Co do pilota, powiem tu o pilocie, bo tyczy się to samo wzmacniacza BG1. Producent aktualnie pracuje nad swoim pilotem. Póki co mamy do dyspozycji Apple'a bądź taki dedykowany pilot. Ma się pojawić coś innego na rynku jeszcze, przy czym ja dostałem te produkty dość wcześnie. Będzie można kustomizować kolor, chyba kolor przycisków również, tak więc poczekajcie, to może się trochę zmienić, aczkolwiek pilot od Apple'a jest jedyny w swoim rodzaju, naprawdę super, świetny, minimalistyczny kawałek pilota. Coś z elektroniki, no oczywiście zasilanie linowe, które robimy w audio dobrej jakości. Zbuforowane wejścia i wyjścia, dedykowany układ do symetryzacji. Produkt polski, opracowany przez producenta, nie jest to jakiś chiński rebrand. Jakość mówi w zasadzie sama za siebie, o ile trafia to w wasze gusta, no to nie ma się co zastanawiać za specjalnie nad tym układem. Regulacja odbywa się poprzez drabinkę rezystorową w sposób oczywiście logarytmiczny. Skok można zmienić albo na pół dB, albo cały 1 dB, w zależności jak sobie to ustawicie w menu. Oczywiście układ ma wbudowany filtr sieciowy. O menu już mówiłem, z personalizacją musicie to przeczytać sobie w manualu, z uwagi na to, że opcji jest mnóstwo, nie jestem w stanie ich wszystkich zapamiętać. No, to co? Śrubokręcik. No, jeśli chciałbym kupić jakiś sprzęt audio i chciałbym, żeby on był solidnie wykonany, to właśnie wyglądałby on tak. Tak jak mówiłem, całość technologicznie opracowane przez polską ekipę. Nie jest to żaden rebrand. Tutaj mamy drabinkę rezystorową. W zasadzie, jako że mamy wejście zbalansowane, no to niestety ten układ musi być nieco większy, bo mamy dodatkową linię sygnału, którą musimy obsłużyć. Piękne zasilanie linowe, układ standby'a, zapewne ze sterowaniem triggerem, sterownik z wyświetlaczem.
Wszystko na dedykowanych układach. Wygląda to naprawdę bardzo solidnie. Bardzo krótka jest ścieżka sygnałowa. Jeśli to lubicie również takie smaczki audio voodoo, to ścieżka sygnałowa jest tu ograniczona maksymalnie do dosłownie tego kawałka drucika. Reszta już wszystko jest zrobione na dedykowanym układzie PCB w tym przedwzmacniaczu. Obrócę go może, żebyście sobie zobaczyli resztę. Ładny porządek, porządnie zarobione kable. Nie tak jak niektóre Chińczyki, które no, pozostawiają wiele do życzenia, jeśli chodzi o układ zasilania, jak i samo wykonanie. Tutaj mamy raczej robotę mocno kraftową. Widać, że ktoś się przyłożył i zrobił to po prostu porządnie. Dobra, teraz przejdziemy płynnie, mając przy okazji urządzenia z tej firmy na stole, do takiego modułu. Uważam, że to jest bardzo fajny feature. Ogólnie trigger. O co chodzi w triggerze? Załóżmy, że macie wzmacniacz, końcówkę mocy, nie wiem, jakiegoś DAC-a i chcecie sobie jednym przyciskiem uruchomić cały swój sprzęt audio, tak żeby nie przełączać każde urządzenie w power on, tylko włączacie, przypuśćmy, przedwzmacniacz, on odpala wam resztę, a wasze urządzenia nie wspierają triggera. Z pomocą przychodzi do was taki moduł, taka mała kostka. Jest to urządzenie, które wpinacie sobie w szereg z złączem zasilającym. Przykładowo podłączamy kabelek IEC. Podłączamy to urządzenie do, w tym przypadku urządzenia, które użyję tutaj interfejs, które nie posiada triggera w tej wersji. Następnie podłączamy kabelek. Z trigger out wychodzimy z przedwzmacniacza do gniazda trigger, który jest tu z boku. I teraz tu podłączyliśmy do trigger out, to in. To oczywiście działa w ten sposób od wielu lat, w latach 90. we wzmacniaczach było to popularne trigger in, trigger out i włączaliśmy cały setup. I teraz włączam tu zasilanie przedwzmacniacza. Cyk. Uruchomił się przedwzmacniacz, odpalił mi się moduł UAC-EVO. Następnie wyłączam przedwzmacniacz. Zgasiły mi się urządzenia poboczne, nazwijmy to, a na końcu zgasi się przedwzmacniacz. Dlaczego tak się robi? Bo producent pomyślał o sekwencji uruchamiania i wyłączania urządzeń. To też fajny feature, żeby nie było tak, że zgasicie pierw przedwzmacniacz, na przykład DAC-a przed wzmacniaczem, tudzież końcówką mocy, bo może dojść do tego, że coś wam tam zabuczy w głośnikach, a tym sposobem pierw wyłączacie zasilanie głośników, czyli naszą końcówkę wzmacniacz, a potem spokojnie, nazwijmy to w cudzysłowie, master sterowania waszym sprzętem wyłącza się na końcu. Ponownie dajemy power on. Włączyły się urządzenia. Startnął pre. Teraz wyłączamy. Wyłączyło się urządzenie zewnętrzne. Teraz się wyłączy przedwzmacniacz. Fajny feature, naprawdę jest to fajna sprawa, bo niewiele urządzeń w dzisiejszych czasach posiada <clears throat> trigger, a to w sposób bezinwazyjny pozwala Wam podłączyć takie urządzenie do swojego sprzętu audio. Jakby było mało, to producent udostępnia wysokiej jakości przejściówki na gniazdko Schuko, tak więc możecie to podłączyć na przykład przed listwą i sterować całym setupem swoich urządzeń albo rozbudowywać to jak chcecie, do woli w zasadzie, bo to już wiadomo, łączymy wtyczkę z wtyczką i możecie rozbudować to jak chcecie. Oczywiście producent też udostępnia dedykowane kabelki dobrej jakości. Wszystko możecie sobie ogarnąć na tej jednej stronie matway-electronics i będziecie mieli z głowy. Będąc przy okazji tego modułu, mamy drugi podobny. Jest to urządzenie DC Blocker, było trochę u mnie na kanale o tym. DC Blocker przydaje się czasem, nie jest to reguła, przy końcówkach mocy wzmacniacza, gdzie napięcie stałe, które krąży w waszej sieci, a pochodzi ono głównie od kiczowatych urządzeń z zasilaczami jednopołówkowymi. Chodzi o to, że jeśli szczątkowe napięcie stałe dotrze do transformatora najczęściej toroidalnego, powoduje nasycenie rdzenia, które z kolei powoduje drganie i buczenie, które się przenosi na biurko i słyszycie wibracje, które was irytują. Oczywiście to nie jest reguła, temat jest dość skomplikowany. U mnie ten problem był, tym bardziej, że mam trafa w wzmacniaczach estradowych powyżej 3000 VA, więc ja zrobiłem swoje DC blokery, oczywiście na większy prąd. Tutaj producent deklaruje, że to urządzenie w tej wielkości powinno nam przenieść 5 amperów mocy, czyli kilowata powinniśmy przecisnąć przez taki DC blockerek. Włącza się go na podobnej zasadzie, czyli jest to tutaj wpinane szeregowo do zasilania albo gdzieś z adapterem Schuko przed waszą ulubioną listwę zasilającą audiofilską. Z tego, co się orientuję, producent ma chyba w swojej ofercie DC blockery na większą moc, ale to już będzie w obudowie tego typu, z uwagi na to, że na fizyki nie przeskoczycie, trzeba już tam wsadzić większy mostek, większe kondensatory. Tak więc no, fajny feature, dwa polskie produkty na polskim rynku. Wiecie, za co płacicie, za dobry układ, a nie za bajerę marketingową. Mogę polecić, bo sam używam. Triggera nie używam z uwagi na to, że ja to jestem mało triggerowy, lubię sobie poprzełączać przełączniki, ale DC Blocker stosuję. U mnie się sprawdza, u Was temat do rozpoznania.
Teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli wzmacniacz. Wykonany w podobnym stylu, przy czym pokrywa górna jest aluminium, bardzo ładna, rowkowana płyta, całość jest dobrze chłodzona, panel, kloc z centymetrowego alu. Nie wiem, jakie macie gusta, ale ogólnie ja lubię proste designy, tak więc do mnie to trafia. Wiadomo, nie każdemu się dogodzi. Wygląda jak wygląda. Mamy w zasadzie, to jest wzmacniacz zintegrowany, tak więc mamy combo, wszystko co potrzeba do słuchania muzyki w wygodny sposób, bo mamy wejście analogowe, mamy wejście cyfrowe, SPDIF optyczne i elektryczne, czyli koaksjalne, mamy Bluetooth przede wszystkim. Możemy włączyć tryb direct, czyli zbypassować w ogóle przedwzmacniacz i kontur, w cudzysłowie, jak to było w polskich sprzętach. Możemy zbypassować balans nawet, czyli jak nie chcemy mieć regulacji prawo-lewo, możemy to sobie zbypassować. Mamy przycisk mute. Regulacja głośności jest zbudowana na zmotoryzowanym, tudzież zmotoryzowanym niech będzie potencjometrze firmy Alps, tak więc oldschoolowo fajnie się kręci gałeczka, jak regulujemy głośność. Input selector oczywiście na encoderze, z uwagi na to, że jest sterowany w pełni cyfrowo. No, sprzęt wygląda schludnie. Ja ogólnie taki design lubię. Nie do wszystkich może trafić. Pilot ta sama historia co w Pre, czyli Apple'owy, potem będzie dedykowany, przy czym producent to aktualnie prototypuje sobie piloty. Będzie można je skustomizować, będą wykonane naprawdę solidnie i nie będzie to Chińczyk, tak więc będzie to produkt polski z elektroniką producenta. Na co zwracam uwagę, bo <clears throat> wiemy teraz, jak jest z rynkiem. Jeśli chodzi o tył urządzenia, to jest kloc 12 kg ponad. Tak deklaruje producent, tak więc trochę waży. No, mamy wyjścia głośnikowe, klasycznie plus minus, lewy, prawy, antenka Bluetooth, wejścia cyfrowe, tak jak mówiłem, koaksjalne bądź Toslink, trzy analogi i trigger oraz oczywiście zasilanie. Trigger, fajna sprawa, bo on działa na tej samej zasadzie co w urządzeniu, w przedwzmacniaczu tego producenta, czyli jak włączycie wzmacniacz, może Wam odpalić resztę i ułatwi Wam to nieco, nieco życie. Czekajcie, muszę podłączyć kabelek. O, łączymy tego dziada. Możemy sobie <clears throat> pilocikiem albo głośność sterować oczywiście pilotem. Mamy przycisk mute i wyłączania. Oczywiście pomyliłem przyciski. Nie mógłbym być sobą, ja bym się gdzieś nie pomylił. Mute na przekaźniku porządnie zrobione. Regulacja głośności, wszystko na pilocie. Czego chcieć więcej? Kawał solidnego sprzętu. Grał u nas na Audio Show przez wiele godzin, bo praktycznie przez 4 dni. Wyłączaliśmy go tylko na przełączenie setupu. Podkreślę jeszcze raz, produkt polski, opracowany przez matway-electronics. Oczywiście zaraz bierzemy śrubokręta i robimy małego unboxinga sprzętu, jak to mamy tutaj w naszej kulturze kanałowej. Musiałem zdjąć telefon z uwagi na dużą ilość mięsa w środku. Ciężko było ze statywu. Tak więc oto i on. Pięknie poukładane kabelki, pozarabiane końcóweczki. Normalnie kunszt elektryka, trafo zalane z wieloma odczepami, sygnowane marką matway-electronics. DC blocker na wejściu. Obstawiam, że to jest układ standby, autorski układ standby. Zasilacz. Zasilacz z autorskimi przekaźnikami SSR. Nie jest to żaden rebrand firmy jakiejś polskiej, tudzież zagranicznej. Jest to autorski wynalazek matway-electronics. Końcóweczki mocy. Producent deklaruje 2 razy 90 W przy 4 ohmach i około 2 razy 65 przy 8 ohmach. O, widzę tutaj audiofilskie Mundorfy NCAP. Tak więc jak ktoś lubi smaczki, no to mamy je tutaj. Myślę, że po kontakcie z autorem można tu dużo skustomizować. Cyfrowy układ wejścia, selektor na przekaźnikach oczywiście. Domyślam się, że to są przekaźniki co najmniej jakości telekomunikacyjnej. Markowe rezystorki, jak ktoś lubi, też audiofilskie smaczki, wszystko znajdziecie tutaj. Przedwzmacniacz z wymiennymi wzmacniaczami operacyjnymi, tak więc jak macie jakieś ulubione, możecie sobie tutaj kustomizować bez problemu. Wiem, że też istnieje możliwość wymiany regulacji głośności na sterowaną cyfrowo, taką drabinkę rezystorową, jak to było w przedwzmacniaczu. Tutaj mamy, tak jak wspominałem wcześniej, klasyczny potencjometr zmotoryzowany, tudzież z silniczkiem firmy Alps. To chyba tyle, no. Wygląda pięknie.
Panuje to, jak powiedziałem, ład i skład. Fajnie, że wszystko od Polaka. Nie jest to żaden chiński rebrand połączony z kitów, tylko wszystko to zostało zaprojektowane od zera, co mam nadzieję wróży długą i bezawaryjną bezawaryjną co? Długie, bezawaryjne użytkowanie tego sprzętu. Jak znam autora, to mam wrażenie, ja jestem pewny, że wiele opcji możecie skustomizować. Po wszystkie dodatkowe informacje no muszę Was odesłać do strony firmowej, gdzie na pewno znajdziecie więcej informacji i dowiecie się o tym, o czym nie powiedziałem tutaj. Wspominałem, że ma trzy wejścia analogowe, oczywiście też można skustomizować, można zrobić XLR-a, można przedwzmacniacz fonu dla gramofonu, no wszystko dogadacie z autorem. Nie będzie kompletnie żadnego problemu. No dobra, wygląda na to, że przygoda z urządzeniami matway-electronics i wzmacniaczem zintegrowanym dobiega końca. Audio show już było jakiś czas temu. Trzeba to teraz zapakować w górę kartonów. No i wysłać. Pozostaje chwilę posłuchać i co mogę powiedzieć? Jeśli szukacie jakiegoś produktu polskiego, dobrze wykonanego, no to chyba jest to dla Was. O ile trafia to w Wasze gusta i Waszą funkcjonalność. Zachęcam do kontaktu z producentem. Macie wiele możliwości kustomizacji i myślę, że wszystkiego da się dogadać.
Some people get a cheap life breaking up the speed limit, scaring the pedestrians for a minute. Crossing up progress, driving on the grass, leaving just enough room to pass.
No właśnie, zapomniałem opisać brzmienia, bo to jest pewnie najważniejsze dla niektórych. Niestety mój telefon słabo nagrywa dźwięk. Nowy iPhone optymalizuje jakoś działanie, rejestrację dźwięku, doda jakieś szumy, nie wiem. Ogólnie kicha to wygląda, trzeba by było mieć jakieś specjalne urządzenie do rejestrowania dźwięku, tak to miał chłop na VS. No niestety ja nie potrafię opisywać dźwięku w stylu mokra średnica, szeroka, głęboka scena, solidny, mięsisty bas itp. Itd. Ja osobiście mógłbym na tym słuchać, mnie się podoba oczywiście w trybie flat, nie jestem zwolennikiem kręcenia gałeczkami. Musicie się przekonać sami. To chyba tyle. Kawał solidnego sprzęta, polskiej produkcji. Dajmy marce trochę czasu, myślę, że rozwinie się na coś wspaniałego.